Dzisiaj ostatni dzień i jest fajna pogoda, bo mimo że jest ciepło, to trochę wieje wiatr chociaż, więc dałoby się wytrzymać dzisiaj. I znalazłam wycieczkę na Get Your Guide i jedziemy zobaczyć kanion i jaskinie, które są niedaleko Kutaisi. Więc na pewno Wam dzisiaj coś pokażemy. Jesteśmy na tej wycieczce, jesteśmy w ogóle sami, nikt poza nami nie zarezerwował tej wycieczki w dniu dzisiejszym, więc tak też nie chciałam się do Was odzywać, jak jechaliśmy z panem taksówką, bo z nim rozmawialiśmy. I jesteśmy w pierwszej lokalizacji, jest to kanion Martwili, jakoś tak. I jest taka piękna, błękitna woda, ale to zaraz Wam pokażę, bo pierwszą naszą aktywnością było zjazd tyrolką. Generalnie te atrakcje są dodatkowo płatne, ale my się zdecydowaliśmy właśnie na nią i powiem Wam, że szkoda, że tak krótko, ale bardzo ładny widok jest, więc cieszę się, że się na to zdecydowaliśmy. Teraz czekamy właśnie na naszego przewodnika i będziemy płynąć, wydaje mi się, że kajakiem właśnie przez tutaj rzeki wokół tego kanionu. Tam są takie skałki i właśnie nad nimi lecieliśmy stamtąd. I tutaj jest taka piękna, błękitna woda. I właśnie po niej będziemy sobie zaraz płynąć. Tylko nie mam pojęcia gdzie. Płyniemy kanionem. Znaczy ja nie wiosłuję, <laughs> bo pan z tyłu płynie z nami. Ale jest przepięknie. <laughs> Płyniemy przez kanion, za mną siedzi pan, ale jest tu naprawdę przepięknie. Piękniej niż na filmach na pewno.
Volcan, you know, many minerals is leaking.
Jesteśmy już nad kanionem. Szliśmy w pierwszą stronę cały czas z górki. No i w sumie w porządku, tylko w drugą <laughs> stronę to wszystko trzeba będzie iść pod górkę. A górka jest na tyle stroma, że bałam się, że zaraz po prostu zjadę po tych kamieniach. Tak więc nie wiem, czy wrócimy na pieszo, bo można jeszcze jeepem. I nie ukrywam, że myślę nad tą opcją. A teraz idziemy takimi schodkami też w dół i też trzeba będzie później wrócić na górę, zobaczyć właśnie kanion. Jeśli zastanawiacie się, kto robi te piękne przebitki, to właśnie tutaj, o, są robione. <laughs>
Cicho.
Bartek nagrywa tak chaotycznie, że nie wiem, czy to <laughs> wykorzystam, ale stara się. I dużo nagrywa, robi zdjęć, więc jeśli mój telefon spadnie, to dostaniecie chociaż to, co on nagrał. A jest tu naprawdę wysoko. Zrobisz mi fotę tam ładną?
Gdzie?
Na tym balkonie.
A, no dobra.
Byliśmy właśnie na tym kanionie, nie wiem, czy to widać, ale jestem cała spocona, spuchły mi w ogóle palce. Nie wiem, muszę poczytać z jakiego powodu, bo serio nigdy jakby tak nie miałam, ale czułam w pewnym momencie, jak szliśmy cały czas pod górę, że mi aż drętwieją i spuchły mi tak, czuję, że nie mogę ich do końca zgiąć ani wyprostować i no leci ze mnie wszędzie, czuję, jak mi leci po plecach, po prostu po całej twarzy tutaj moje włosy to już jakby były na żel, się tak utrwaliły tym potem. Najchętniej bym się umyła, a problem jest taki, że my dzisiaj od razu po tej wycieczce wracamy do Polski, więc mam nadzieję, że na lotnisku będzie jakiś prysznic, coś takiego, bo jak <laughs> nie, to będę taka śmierdząca, klejąca 4 godziny siedzieć w samolocie. Mój chłopak z panem <laughs> poszedł już do auta, a jeszcze idę do toalety. Pan jest super przewodnikiem, widać, że ma zajawkę bardzo do tego, więc na pewno w takim podsumowaniu tego wyjazdu wam podlinkuję też właśnie tą wycieczkę.
Oh yeah, very nice.
Jesteśmy w miejscu, gdzie produkują takie orzechy, jakby to wygląda jak orzechy w karmelu, ale to są orzechy w takim winogronowym soku z mąką kukurydzianą i właśnie próbujemy tą polewę.
Jaskinia Prometeusza. Ale niestety z zorganizowaną wycieczką, więc bardziej widać ludzi niż jaskinię.
Skamieliny. Ta, ta, ta.
Wróciliśmy z wycieczki, w ogóle to jest Dunkin' Donuts. W Polsce nie ma i myślałam, że w ogóle w sumie jest raczej na zachodzie, ale właśnie tutaj jest i miałam ochotę na te donaty, ale wydaje mi się, że jesteśmy na tyle głodni, że pójdziemy znowu na tego burgerka, co byliśmy wczoraj, żeby się najeść przed podróżą, bo mamy lot za 6 godzin i w sumie nawet nie za bardzo mamy co ze sobą zrobić, więc mój plan jest taki, że pójdziemy właśnie na jedzonko, a później posiedzimy w parku i poczekamy.
Co tam?
Ojej, piesek za nami idzie.
Zostawisz mnie?
Witamy w Gruzji, w której jak po raz pierwszy... <laughs> No mówię, że ty nagrywasz takie chaotyczne wstawki. To jest piesek. Piesek idzie za nami, ale mamy nadzieję, że nas zostawi, bo się boimy, że może mieć jakieś robaczki.
Przez bajorę.
Wracając do tego, co chciałam powiedzieć, to okazało się, że Gruzja jest pierwszym krajem, w którym muszę mieć wydrukowaną kartę pokładową, pewnie nie jedynym, ale byłam trochę w szoku.
W drodze przez bajorę. W drodze przez bajorę. Tynki, tynki.
Na szczęście byliśmy blisko naszego hotelu, więc cofnęliśmy. Piesek dalej za nami. I pan nam wydrukował, powiedział, że wie, że jest taki problem na tym lotnisku. I nie było problemu. Jeszcze nas zagadał, bo chłopak ma nazwisko tak jak jakiś sławny piłkarz, który gra z innym gruzińskim piłkarzem. I tak. Jak się nazywa ten piłkarz?
Kwara, kwara, jakoś tak.
Tak. No a teraz idziemy sobie na lody do takiego parku obok. I później będziemy już lecieć na lotnisko. <laughs> Ogarnij się!
Ej, piesek na
Ej, piesek nas zostawił, tymczasem piesek. W ogóle tu jest taki spot dla meneli. W sensie jakby w Polsce, jakby było coś takiego, to by na pewno tutaj bezdomni mieszkali. I jak ja to wczoraj zobaczyłam w nocy i to było ciemno, to się tak przestraszyłam, że tu mi ktoś wyskoczy.
Ten piesek z nami wraca?
A możemy go wziąć?
Nie.
Fajny jest.
Przyszliśmy na kawkę i jest piękne golden hour, które niestety tylko odbija się od tego budynku, bo miejsce, w którym myśmy mieli lepszy widok na zachód, odwiedziliśmy wczoraj i było średnie.
Oła!
Więc zdecydowaliśmy się dzisiaj przyjść tutaj, bo tutaj są takie bardzo fajne fotele z poduszkami.
Aż pieska jeszcze.
A piesio na nas czeka chyba. Nie wiem. Jest tu z nami dalej.
Ej, robisz nam! <laughs> Zrobiłaś nam!
Nie było cię widać. Jesteśmy już na lotnisku i to lotnisko jest bardzo ładne, bo ono zostało oddane do użytku, z tego co czytałam, w 2021, więc jest takie no, dość nowoczesne jak na to, jak wygląda generalnie miasto. I widzę już, że są sklepy z zabawkami, więc mam nadzieję, że kupię coś Rochowi, bo ja zawsze Rochowi kupuję policję z danego państwa. Niestety nie znaleźliśmy takiej na mieście. Znalazłam po prostu policję, ale nie była to gruzińska policja, więc liczę, że znajdę tu. A jak nie, to stwierdziłam, że mu kupię po prostu jakiś gruziński słodycz, bo uważam, że bez sensu kupować mu coś, co mu się po prostu nie przyda. Więc albo tradycyjnie, albo jak nie będzie, to coś fajnego do jedzenia mu kupimy, bo jedzenie się zawsze mu spodoba. Po 2 godzinach jesteśmy na lotnisku i szukamy gruzińskiego wina, a jest pół sklepu gruzińskiego wina. Więc zobaczymy, co uda nam się znaleźć.